Tylko spojrzeć w krąg, tyle pól, tyle łąk, na słoneczku się mieni i lśni. Ach, porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi.
Aj, a było ładnie.
Kochane baby, ach te baby, człek by je łyżkami jadł.
E? O matko, ja się boję.
Ból, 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 ból.
Bierz go.
Tęgi chłop, co lekko w ręku łamie sztaby.
No, to nie
Względem
No,
gadać, tylko odwracać się.
baby jest tak jak dziecko całkiem słaby.
tak.
Baby, ach te baby, czym by bez
Bierz go!
No, e!
nich był ten świat? Co tu łgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. Gdy ci uda się taka sztuka, toś jest
Tylko ty możesz temu sprostać.
Czekaj, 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 czekaj.
brat kochane baby.
Tylko ty dasz radę.
Ach te baby, człek by je łyżkami
No! Dawaj, dawaj!
Czekaj, czekaj.
jadł.
Albo Tatiana.
Tęgi chłop, co lekko
Bierz go!
Dawaj!
w ręku łamie sztaby. Względem baby jest tak jak dziecko całkiem słaby. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat?
Ludzie wstają! Bierz go! Jest, dobrze!
Co tu łgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć.
Tatiana się odwraca!
Gdy ci uda się taka sztuka, toś jest bab. Ach te baby!